Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale o pająkach, skorpionach i innych cudach. W tym odcinku opowiem Wam o ptaszniku endemicie z Wenezueli, którego opis zapowiadałem na szorcie. Przełożę go też do większego pojemnika. A zatem zapraszam Was na oglądanie filmu o ptaszniku Chromatopelma cyaneopubescens, a zatem do oglądania. Chciałbym Wam także podziękować za osiągnięcie pułapu pięćdziesięciu subskrypcji. Jest to dla mnie moment ważny, psychologiczny, gdyż wyznacza połowę stu subskrypcji, których osiągnięcie teraz jest moim głównym celem. W krótszej perspektywie moim celem jest osiągnięcie sześćdziesięciu subskrypcji. Dlatego tych wszystkich z Was, którzy oglądają mój kanał bez subskrypcji, proszę o zasubskrybowanie mojego kanału. Was nic to nie kosztuje, dla mnie to wiele znaczy. Zgodnie ze statystykami osiemdziesiąt procent osób oglądających mój kanał to osoby oglądające kanał bez subskrypcji, zatem fajnie byłoby nieco zmienić ten trend. Odcinek rozpocznę od przedstawienia znaczenia nazwy tego gatunku ptasznika. Obecnie jego polska nazwa to szafironóżka zmiennobarwna. Skąd taka polska nazwa? Poza tym, że to jest tłumaczenie z nazwy naukowej greko-łacińskiej, odnosi się to także do jej kolorów, a także do zmian kolorów, jej umaszczenia, który odbywa się w trakcie jej cyklu rozwojowego. Szczegóły przedstawię Wam w dalszej części odcinka. Natomiast co do nazwy naukowej. Chromatopelma to jest zlepek dwóch greckich wyrazów. Chromat, chromato, kolor. Natomiast pelma, jak zapewne pamiętacie z poprzedniego odcinka, to jest znaczy podeszwa stopy. Zatem można to przetłumaczyć jako kolorowa stopa. Natomiast jej nazwa gatunkowa Cyaneopubescens jest już pojęciem z zakresu języka łacińskiego. Tutaj znaczenie mają dwa łacińskie słowa. Cyaneo oznacza kolor cyjankowy, czyli taki zielono-niebieski, i pubescens, czyli dotyczy ten wyraz włosów, które zaczynają wzrastać w momencie rozwoju, dojrzewania. Zatem nazwa gatunkowa to raczej oznacza takie włosy wychodzące w czasie dojrzewania, mające ten kolor cyjankowy, niebiesko-zielony. Należy tu wspomnieć też nazwę anglojęzyczną, czyli Green Bottle Blue Tarantula, co może się właśnie odnosić do koloru zielonej butelki szklanej i właśnie niebieskiego. Zatem są to przede wszystkim wariacje na temat jej barwy, jej nazwy łacińskiej pod kątem języka, na który jej nazwę naukową tłumaczymy. Tutaj mamy ptasznika w jego dotychczasowym pojemniku, a tu mamy nowy pojemnik dla ptasznika o rozmiarach piętnaście na dziesięć na sześć centymetrów, a zatem znacznie większy od pojemnika dotychczasowego. Specjalnie musiałem dostosować kadr, żeby to się zmieściło, no niestety programy też mają swoje ograniczenia. Jak wspomniałem, ptasznik ten jest endemitem dla północnej Wenezueli. Zamieszkuje on przede wszystkim półwysep Paraguana, który stanowi część stanu Wenezueli Falcon. Widzicie właśnie mapę Wenezueli. Stan Falcon jest zaznaczony kolorem czerwonym. To jest mniej więcej w górnym lewym rogu tej mapy. Natomiast półwysep Paraguana jest to ten charakterystyczny wypustek w tym obszarze, który wskazuje teraz strzałką. Pająki te głównie zamieszkują stepy, czyli obszary suche, porośnięte skąpą roślinnością. Ich gniazda są mocno opajęczynowane, co zobaczyć mogliście na moich filmach. Gniazda te rozpościerają pomiędzy jakimiś korzeniami drzew, konarami, suchymi trawami. Na początek wypełnimy nasz nowy pojemnik podłożem dla ptaszników. W naturze ptaszniki te żyją w temperaturze dwudziestu siedmiu do dwudziestu dziewięciu stopni Celsjusza w dzień, w nocy ze spadkiem do dwudziestu sześciu stopni Celsjusza. Jednakże, jak zawsze wspominam, jest to temperatura otoczenia, która przy podłożu, przy ściółce, w różnych norach, pod konarami drzew jest znacznie niższa. Zatem ptasznika tego nie należy także przegrzewać, a panująca w domu temperatura pokojowa z zakresu dwudziestu do dwudziestu dwóch stopni Celsjusza jest wystarczająca. Jak widać, Ta-, taka temperatura, która panuje u mnie, nie wpływa negatywnie na rozwój mojego ptasznika. Ptasznik ten należy do grupy preferującej umiarkowaną wilgotność z rzędu pięćdziesięciu do sześćdziesięciu stopni. Pomijając tu naturalne preferencje ptasznika, który woli suchszy klimat, należy tu także wspomnieć na sposób oddychania ptaszników. Otóż ptaszniki jako stawonogi oddychają przez system przetchlinek. W przeciwieństwie do naszego sposobu oddychania, czyli, że tak powiem, posiadania centralnych dróg oddechowych, stawonogi, a zatem także pająki, mają te owe przetchlinki umieszczone na spodniej części ciała, czyli, że tak powiem, na dole, przy ziemi. I tworząc pod nimi bagno, po prostu mogą się utopić. Woda zablokuje przepływ tlenu przez te przetchlinki. Przygotowując terrarium docelowe dla naszego podopiecznego, musimy użyć kostki o wymiarach docelowych, czyli trzydzieści centymetrów na trzydzieści centymetrów podstawy i dwadzieścia centymetrów wysokości. Na jego wcześniejszych etapach życia używamy zgodnie z regułą ogólną mniejszych pojemników. Przygotowywując podłoże dla Chromatopelma cyaneopubescens można użyć takich rzeczy jak torf czy podłoże kokosowe. Możemy to użyć właśnie solo albo w połączeniu z piaskiem. Możemy też użyć specjalistyczne podłoże dla ptaszników. Trzeba tylko pamiętać, żeby nie zalewać tego zbytnio wodą z powodów, które wcześniej wspomniałem. Podłoże dla zwierząt sucholubnych również się sprawdzi jak najbardziej. Jeśli chodzi o gniazda pajęczynowe tego pająka, pomocnym elementem dla ptasznika przy tworzeniu tych gniazd są wszelakiego rodzaju ozdoby typu korzenie, gałęzie, liany. Służą mu one jako podstawa, stelaż, rusztowanie dla tych struktur. Niemniej brak tych elementów wystroju mojemu ptasznikowi wcale nie zaszkodził przy tworzeniu tych okazałych gniazd. Mój ptasznik po prostu opierał te nici, umiejscawiał je, nasadzał je na dziurkach wykonanych w celu wentylacji, wykonanych na bokach pojemnika albo wykonanych na wieczku tego pojemnika. Niemniej w momencie, kiedy ptasznik dostanie swoje docelowe terrarium, owe gałęzie czy liany również otrzyma i zobaczymy, jaki efekt wtedy osiągnie. Niemniej efekt wykonany w dotychczasowym pojemniku również był okazały. Tutaj mamy ptasznika w jego dotychczasowym zbiorniku. Otwieramy go i widzicie znaczną liczbę pajęczyn. Zaraz wyjmę ptasznika.
Bardzo ciekawym faktem jest to, że te nici są stosunkowo miłe w dotyku. Patrzcie, sam wyszedł. Mocne, są one mocne, wytrzymałe. Jak widzicie, trzymam swoją samicę na rękach. Jak widzicie, po wylince ma mały odwłok, to normalne. W obecnej fazie nie wiem ile ma centymetrów, może ze cztery. Ciało dorosłej samicy osiąga siedem centymetrów. Rozstaw samych odnóży wynosi natomiast piętnaście centymetrów. Samiec osiąga nieco mniejsze rozmiary, sześć centymetrów długości ciała, natomiast ma dłuższe nogi od samicy. Nadszedł czas, żeby przenieść naszą samicę do jej nowego pojemnika. Już to robię, muszę ją tylko wziąć. No chodź, maluszku. Chodź, chodź, chodź. <laughs> Mamy już ją. Patrzcie. Jest już w swoim nowym domu. Wkładam termometr, żeby nie próbowała uciekać tą drogą. Dymorfizm płciowy u tych ptaszników polega na tej samej zasadzie jak u Brachypelmy hamori. Samce posiadają na pierwszej parze odnóży haczyki, której samice nie posiadają, natomiast samce na nogogłaszczkach posiadają także narządy płciowe, czyli bulbusy. Ptasznik ten jest idealny dla początkujących terrarystów. Nie jest zbyt agresywny, rzadko kiedy atakuje, co najwyżej wyczesuje włoski parzące, a jego jad dla zdrowej osoby nie stanowi żadnego zagrożenia. W terrarium tym umieszczę takie listki. Są to wprawdzie liście do zbiorników tropikalnych i wytrzymują wysoką wilgotność. Niska wilgotność im nie zaszkodzi. W drugą stronę już niekoniecznie to działa. Zbiornik ten jest także na tyle duży, że jestem w stanie w nim umieścić ten oto korzeń do suchych zbiorników. Do terrarium trafi również pochodząca z zestawu dla terrariów suchych taka ususzona trawa, a, a raczej korzonki. Tak, to raczej są korzonki. Teraz skupię się na bardzo ciekawej i ważnej kwestii, jakim jest umaszczenie tego ptasznika. Dorosłe osobniki posiadają właśnie taki cyjankowy, niebiesko-zielony karapaks, pomarańczowy, porośnięty pomarańczowymi włoskami odwłok oraz niebieskie odnóża. Natomiast młode osobniki mi przypominają ptasznika tygrysiego Devus pantaloris. Młode chromki do piątej wylinki posiadają właśnie pomarańczowy karapaks, Pomarańczowy odnóża z czarną podeszwą oraz czarny odwłok z pomarańczowymi pręgami, stąd dopatruje się podobieństwa do ptasznika tygrysiego, co zaraz Wam pokażę. A zatem, teraz widzicie przede mną zdjęcie mojej samicy Chromatopelma cyaneopubescens, zaraz po tym jak do mnie przybyła. Jej odwłok jest już bardziej pomarańczowy niż miała zapewne na jeszcze wcześniejszych etapach swojego życia. Natomiast teraz widzicie zdjęcie mojego ptasznika tygrysiego, który jest łudząco podobny do młodej chromatopelmy i też ma taki pomarańczowy odwłok, czarne pręgi. Teraz przedstawiam Wam znalezione w internecie zdjęcie Chromatopelmy cyaneopubescens na etapie L cztery, czyli po czwartej wylince. No wyraźnie widać, że ma tutaj dużo bardziej pręgowany odwłok niż moja w momencie przybycia do mnie. Przechodząc do karmienia tego gatunku, należy wskazać, iż jest to gatunek bardzo żarłoczny. Głodówki raczej są u niego rzadkością. Gatunek ten wymaga częstszego karmienia, nawet dwa razy w tygodniu, gdyż buduje bardzo obfite sieci i po prostu potrzebuje składników, z których te sieci będzie tworzył. Samo karmienie też wygląda klasycznie, różne gatunki owadów czy też ich larw dobrane rozmiarem do rozmiaru pająka. Pająk największą aktywność wykazuje w nocy i o zmierzchu, natomiast co do długości życia samiec tradycyjnie żyje do dwóch lat po ostatniej wylince, natomiast przy zapewnieniu odpowiednich warunków samica jest w stanie dożyć nawet lat piętnastu. Co do nieporozumień, które wyszły pod shortem dotyczącym Chromatopelmy cyaneopubescens, tłumaczę, iż nie wyjmowałem wtedy pająka, gdyż pająk po wylince ma ten nowy pancerz wciąż miękki. Pancerz ten musi stwardnieć i przez ten czas wyjmowanie pająka może stanowić dla niego zagrożenie nie tylko zdrowia, ale i życia. Zatem należy u mniejszych osobników te kilka dni, a u większych osobników nawet tydzień odczekać ze wszystkimi manipulacjami przy tym terrarium, w którym siedzi dany ptasznik. Samice osiągają dojrzałość płciową po osiągnięciu pięciu i pół centymetra długości ciała, czyli długości głowotłowia i odwłoka. Natomiast u samca tym momentem jest moment po ostatniej wylince, kiedy na jego nogogłaszczkach pojawiają się jego narządy kopulacyjne, czyli bulbusy. Samice osiągają dojrzałość płciową po osiągnięciu pięciu i pół centymetra długości ciała, czyli długości głowotłowia i odwłoka. Sama kopulacja u tego gatunku też jest dużo cięższa niż u Brachypelmy hamorii.
Podstawową kwestią tutaj jest świadomość, iż zaloty samca do samicy trwają w przypadku tego gatunku kilka godzin, są zatem bardzo czasochłonne i też nie zawsze dochodzą do skutku, natomiast samica po kopulacji może też być agresywna w stosunku do samca. Aby temu zapobiec, należy przed kopulacją obficie nakarmić samicę. Jednakże na pocieszenie dodam, iż z reguły jedna kopulacja jest wystarczająca do osiągnięcia zamierzonego efektu. Jeśli kopulacja się powiedzie, samica w ciągu dwóch do trzech miesięcy tworzy kokon, zdrowy kokon, w którym rozwija się około stu do dwustu pięćdziesięciu nimf. Wylęgają się one po około miesiącu od złożenia kokonu przez samicę. Gatunek ten nie jest objęty w żaden sposób postanowieniami konwencji waszyngtońskiej ani przepisów unijnych implementujących z nią, to też nie musimy martwić się kwestią posiadania dokumentów potwierdzających legalność pochodzenia tego ptasznika. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam Was na mojego Instagrama, link znajdziecie w opisie. Zostawcie proszę też łapkę w górę, suba oraz komentarz, to naprawdę dużo dla mnie znaczy. Zapraszam Was też także na kolejne odcinki, które już niebawem. Do zobaczenia i cześć!